Otwarcia potrzebuję codziennie rano, kiedy się wyłania moja noga spod pościeli i staje na zimnej podłodze. Wtedy zaczynam się otwierać na świat, bardzo powoli.
Otworzyć chciałabym e, jakąś taką wolność związaną z nieposiadaniem nad sobą batu nieustannego pisania.
Pierwsze skojarzenie to takie ordynarne zamknij się po prostu.
Pierwsze skojarzenie to otwarcie drzwi, ale też otwarcie rozdziału.
Otwarty, zamknięty, w tej opozycji ja osobiście wybieram wartość otwarty.
Remanent można uznać za otwarty.
Dwa tematy i przykleić w dowolnym miejscu skali. Można wybrać tematy tabu, można wybrać tematy, o których ludzie szepczą na przykład. To jest subiektywne.
Ja tak uważam, że najmniej się mówi o swoich lękach i o swoich marzeniach, bo to są dwie kwestie, które ludzie się po prostu boją, nie wierzą w siebie, nie mają wystarczającej pewności siebie.
Głośno mówimy o polityce, o naszych poglądach politycznych, a cicho mówimy o naszych uczuciach.
Jeden, e, to tak, znaczy głośno, albo...
Spokój jest bardziej twórczy niż niepokój.
Jakieś oczekiwania?
Nie mam żadnych.
I dajmy możliwość zamknięcia się w sobie na pięć minut. Po prostu ty i twoje myśli.
Może.
Do zobaczenia.
Cześć, na razie.
Yy, nie myślałam, że pięć minut kiedykolwiek upłynie mi tak szybko, a tym bardziej, jeżeli będę sama i to bez żadnych rozpraszaczy.
Mm.
Super.
Zapraszam więc Państwa do zobaczenia naszych pomysłów na działanie, które nawiązywałyby do stosowanych sztuk społecznych.
Tutaj mamy taką okazję do tego, żeby spotkać się zarówno z tym obrazem, który jest skończony i który jest jeszcze nieskończony, który jest jakby w otwartym procesie.
Drukujemy dwa wzory techniką sitodruku na torbach i na wszelkich tekstyliach. I ten wzór jest to kolaż wykonany przez ile osób wtedy było? Ile nie było na zajęciach osób?
Które jest z swojego dzieciństwa albo zasłyszane gdzieś. Karafka. Jebotko.
Potrzebuję pomocy.
Wiszą tutaj słowa, które, e, których ludzie używają w swoim życiu, a nie są one używane normalnie w języku. I teraz możesz przyjść tutaj i zawiesić tutaj swoje własne słowo, podarować je komuś, a w zamian wziąć sobie czyjeś słowo.
I się, w którym miejscu skali chcecie ją
Czasem jest ciężko.
Muzu. Tak się do siebie z rodzeństwem mówiliśmy do siebie. To jest debilu pieszczotliwie.
Tak, to mi się podoba. Muzu.
To słowo jest dla pana. Mhm. Natomiast mam taką prośbę, że żeby zostało tutaj z nami, to żeby zapisać je kredą jakieś zdanie z tym słowem.
Mogę jeszcze zostać!
Siku! Czy Józek może wyjść na rower?
Rozbiłem se kolano!
W Warszawie z rogatkami mieszkała panna z rodzicielami. Piękna jak anioł, tłusta jak kiszka, na imię miała panna Franciszka.
Piękna jak anioł, gruba jak kiszka, na imię miała panna Franciszka.
Wejdź wysoko i zanurz się szybko w krajobraz przebity igłą. Obserwuj bez przerwy poświatę pełni chorągwie
No właśnie.
warkocze.
Przed nim, gdzie ostrzy trafnie temperuje wiatr, gdzie skamieniałe słońce wstało tylko raz. Tych ostrych barw nie tłumi żadna mgła. To skamieniałe słońce wstało tylko raz. Ten ogród nigdy nie jest skończony. Ten ogród zawsze będzie nieruchomy. Ten ogród nigdy nie jest skończony. Ten ogród zawsze będzie nieruchomy, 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 nieruchomy.